No siema, elo, z tej strony Kokos, witam was w kolejnym odcinku z Resident Evil siedem, dodatkowa zawartość, no i ostatni dodatek, który nam został, czyli koniec Zoe. Opowiadam generalnie chyba historię tego, co się działo z Zoe jakby po naszym wyborze. No i zobaczymy, jak Zoe sobie poradziła bez surowicy. No jak możemy zobaczyć na załączonym obrazku, no raczej nie wygląda to kolorowo. Kilka tygodni po zdarzeniach z dodatku To nie jest bohater pojawiło się nowe zagrożenie. Brat Jacka. Joe Baker musi się zmierzyć z tym zagrożeniem. A, dobra, okej. Okay. Gołymi rękami. By raz na zawsze położyć kres cierpieniom swojej rodziny. Okej, czyli będziemy sterować bratem Jacka. Joe'em Bakerem, okej. Gołymi pięśćmi, no zapowiada się ciekawie. Zobaczmy, co to jest w takim razie. Halo, działaj, kurwa. No tak klasycznie nowy dodatek ma swoje menu główne. No dobra, ale zacznijmy nową grę w takim razie na poziomie łatwym. Nie, no dobra, zagrajmy na normalnym. Okej. Czyżby to były te bagna, gdzie... A, to jest... To są te bagna.
I had to use one of them.
<gasps> Oh shit.
There's only one left.
To co jakbym wybrał Zoe? Nie byłoby wtedy tego dodatku? Oh, god damn.
It's fine. It was foolish thinking I could escape.
I'm sure there's someone who can help.
This is my home. Apparently I belong here.
I'll send help.
Don't bother. There won't be anyone left to help!
Hmm, wybacz mi, no. Ale tak musiało być. Okej. Co ona kurwa robi?
No! Evie, please!
What the fuck? Co, co tam się to wydarzyło? What the fuck?
We got a casualty here. Hey, I think she was in the dossier.
What the hell you boys up to?
Um,
That's her, all right. Zoe Baker. She's still breathing. Call in to H Q.
halo, panowie.
Did you say Zoe?
Sir, do you live here?
What the hell's wrong with her?
We're here to help.
Zoe!
So everything...
What in God's name have you done?
Sir!
Oh, what the fuck?
Whoa! Stop! Stop!
Oh shit, wujas Joe się nie pierdoli w tańcu.
Oh my goodness, Zoe.
Zoe.
What the hell do they do to you?
No i to jest w końcu Zoe, nie Zoe, kurwa no. Przebrałem się w ten strój. A nie, dobra, to moi zakładnicy pewnie. Czy to Chris może?
Listen to me. We're here to help.
No, I don't believe you, boy.
Bo. <laughs>
Tell me, what kind of help comes in a helicopter gunship?
Oh shit, ale wygląda zajebiście.
You don't know what you're talking about. You don't get it.
You think I don't know who you people are? With all these monsters running around here. Tell me, where'd they come from?
It's not what you think. You don't understand!
Well, I don't understand. You see that girl back there? Look! That there my brother's little girl. My niece, you understand? And around here, family is a righteous cause. And you ain't gonna kill my family. Now see, that ain't something I can abide.
For fuck's sake. She's infected. She's dying. And we're both gonna fucking die if we don't get the fuck out of here right now.
She ain't dead yet, boy. So I figure you better do something about it. For I feed you two little friends outside.
Okay, okay. There's a cure.
You're lying to me.
I'm not lying. I'm not lying. We were on our way to get her treatment, and you fucked that up when you jumped us. They're probably still waiting for us right now. Ah.
Where?
Uuu.
They took it to an old shack, not too far from here. It's there. I swear.
No dobra. Siema Zoe, what the fuck?
We're gonna fix this, Zoe. You're my family.
Zamieniła się kurwa w wielki kryształ. Co jest? Wygląda jak ten. Yy, jak on się nazywał? Ten z Bentena, ten taki diamentowy. No to ona tak wygląda generalnie. Yy, okej, okej, ciekawie to wygląda. Podoba mi się stylowa wujasa Joe'ego. Wygląda jak... O kurwa. Nie mogę. Nie mogę. Ale mogę mu pogrozić trochę. Albo mogę... Chwila. Z rozbiegu, no powiedzmy. Hmm. No, ty no, prawie siadło, powiedzmy. Okej, dobra, już mi się to podoba, czyli co, będziemy się tu napierdalać na gołe piąchy. Czy ja wszystko mogę napierdalać, ciebie też? Nie mogę.
No, ty, mogę uderzać rzeczy. Cyk, cyk, cyk. No i to mi się podoba. Nie no, wujas Joe to totalny szef. Co my tu mamy? Stwór, którego dziś widziałem, to nie był aligator. Sprawdzałem, czy coś się złapało i przy ściąganiu linki zobaczyłem pokryte śluzem paskudztwo z wielkimi zębiskami i pazurami. Skurwysyn próbował mnie dorwać, ale szybko przywaliłem mu w pysk. <laughs> Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek zobaczę coś takiego. Pieprzony rząd przeprowadza tajne eksperymenty na ludziach i zwierzętach bez dwóch zdań. To by wyjaśniało helikoptery, które tu ostatnio latały. Okej. Czyli co, wujas Joe sobie tu po prostu mieszkał w tej chatce na bagnach. Okej. No to trochę wygląda jak, jak aligator. Chyba że to nie o to chodzi. Ale widzę, że Joe tutaj jest zapalonym wędkarzem. Czyli rozumiem, że Joe jest po prostu tą pojebaną częścią rodziny, jako jedna jest jednostka i tak naprawdę nie potrzebował żadnego kurwa grzyba, żeby go pojebało. <laughs> Wydaje się być takim trochę redneckiem teksasowym. Ale to sprawia, że czuję się kurwa mocarnie. O, a tu jest ten, Shrek się schował i zaraz tu będzie tak. Somebody once told me the world is gonna roll me. O. To. No, chłop se kurwa autentycznie zrobił worek treningowy z jakiegoś kurwa tego. Jak oni się tu nazywają? Eee, pleśniaki jakieś. No wiecie, o co chodzi, z Mariusza po prostu. Mariusz tu zawiązany worek, nawet twarz ma. Jak taki potworek. Cyk. I cyk, i cyk, i cyk, kurwa, combo. Dobra. Um, no ewidentnie Joe nie jest normalny, to chyba mogę powiedzieć na samym początku. Ale widzę, że możemy tu zbierać normalnie itemy. No, monety dostaję zajebiście. Uniwersalną sobie wezmę oczywiście. Może ataku by była dobra. No wtedy bym mógł zajebać normalnie. Ty w sumie dużo miejsca mam w ekwipunku. Co ja tu mam? Ty, what the fuck? Co to jest? Poradnik survivalowy Joe'ego. Spisane przez ciebie sposoby radzenia sobie z bagiennymi potworami. Joe Baker. L C S. Okej. <clears throat> Okay. Jak zabić te stwory? jeden. Ciała są twarde, ale głowy miękkie. Walić w nie. Okej. Ładować w nie jak najwięcej szybkich ciosów. Eee, nieźle działa seria lewy, prawy, prawy i trochę szybkich prawych, prostych. <laughs> Można je znokautować prawy, lewy, prawy i mocny lewy. Kiedy leżą, łatwo rozwalić im głowę kopniakiem. Eee, wystarczy kucnąć i podkraść się cichcem, what the fuck, eee, za ich plecami, żeby z łatwością je unieszkodliwić. Okej.
Poradnik dosyć ciekawy, ale może go schowamy. Nie wiem, czy mi się przyda, czy nie. Damy tak, czy damy tak. Gołe pięści normalnie mam wyekwipowane, mogę sobie przesuwać po ekwipunku. Prosta piła. Dobra, na szybkości zapiszmy, tu jest nasza ulubiona wędka. Mogę iść połowić? Fajnie by było. Dobra, co ja mam zrobić w ogóle? Mm. Weź lek od żołnierza, idź do starej szopy w lasku za domem. No dobra, czyli tutaj chyba nic nie zrobimy. W sumie to trochę dziwne, że Joe se żył tu tak kurwa na bagnach po prostu. Podejrzane leciutko, no ale cóż. No cóż. No cóż, możemy jeszcze raz. Cyk, pyk, pyk, pach, pach, para, pach, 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 pach. Lewy, prawy, prawy. Lewy, prawy, prawy. O! Prawy, lewy, prawy, lewy. Kurwa. Nie, chwila. Prawy, lewy, prawy, lewy. No co jest? Prawy, lewy, prawy, lewy. Nie działa. Prawy, lewy, prawy, lewy. Prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy. Prawy, lewy, prawy, prawy. Czemu w ogóle jego zwłoki wchodzą w to drzewo? Dobra. O, w końcu siadło. O! Kurwa, oddał mi! Obrona, szmatą. Tak miało być? Dobrze. E? Ale kurwa, bez sens. Dobra, idziemy. <laughs> Ja tu będę z Mariuszem walczyć wieczność. Nie. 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 Stworzenie. Można je połączyć z chemikaliami, by utworzyć przedmiot leczący? Zjedzenie go w bieżącej post... What the fuck? Oh, god damn it. <laughs> Do apteczki z pędraków robić. No zajebiście. Okej. Okay. Um. Stonoga? What the fuck? Czemu to są takie robale? I co, ja je pakuję po prostu do kieszeni? God damn it. Generalnie czytałem trochę na temat tego dodatku.
All right, you moldy motherfucker.
O, no siema, motherfucker.
I can take you fuckers with my bare hands.
Mm. My bare hands, bitch. My bare hands, yeah. Kopnięcie. O, zmiażdżyłem mu rękę. Kurwa. No.
Umarłeś w końcu, czy... Okej. Okay. No, trochę czytałem odnośnie tego dodatku, znaczy głównie jak długo on trwa i tak dalej. I trwa on około, tak powiedzmy, od godzinki do dwóch, to zależy jak kto gra oczywiście. Więc też nie jest raczej jakoś super długi. Myślę, że kończymy go jakoś w mniej więcej w pięćdziesięciu ośmiu odcinkach, bo będę nagrywać je po dwie minuty. Co wy na to? Mm, mm, no shit. Nie no, podoba mi się to. To jest to, czego kurwa mi brakowało w normalnym... O shit, dobra, tego mi nie brakowało jednak. W normalnym... Mm, no kombo mu sprzedałem. Prawy, lewy, prawy, kurwa, lewy. Dobra, chwilę, jaka tam była jeszcze kombinacja? Lewy, prawy, prawy. No. Lewy, prawy... No, też ma to. Umarłeś? Umarł. Lewy, prawy, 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 prawy. Kurwa, masz same prawe. Okej. Um, czyli można tu jakieś kombinacje wyprowadzać. To naprawdę ciekawie wygląda. Czyli co, chyba tu nie będziemy mieć normalnych broni, jakichś pistoletów, shotgunów, coś tego. Tylko... Um, tylko pięści. Tylko nie wiem, jak sprawdzić zdrowie. Czy po prostu mam patrzeć po tych? Nie wiem, po tych plamach krwi normalnie. Bang, bang, bang. Oh yeah. Podobizna boksera? What the fuck? Zbieraj podobiznę, aby zwiększyć siłę rażenia. Co? Makabryczna laleczka używana do rytuałów czarnej magii. Każda taka laleczka w ekwipunku zwiększa jeden procent siły rażenia. What the fuck? Kto wpada, kurwa, na takie pomysły? To wiecie co? Potrzebujemy jakiejś głupiej znajdźki. Co wy na to, żeby zrobić... Kurwa, kamienie mogę przenosić i robale zbierać. Ja pierdolę. Nie, że robale zbierasz, to jeszcze możesz zbierać laleczki voodoo w postaci podobizn bokserów. Tam nie idę. <laughs> No what the fuck. No what the fuck. Nie wiem, czy mam się... Oh shit. Nie wiem, czy mam się leczyć, czy nie. Na głowę powinienem się leczyć, to na pewno. Czy coś tu chodzi? O! Ja pierdolę, dobra, to jest tylko okno. <laughs> O! Halo? Siema, czy ty wstaniesz? To jest zbyt podejrzane.
What the?
On się obudzi. O, gryzie mnie w dupę. Okej. Albo gorzej.
Jesus Christ.
Ja to zabiorę. O! O, shit. Kurwa, masz, szmato. Mm, mm. Prawy, prawy, prawy. Kurwa. O, masz we fiuta jeszcze.
Okej. No, autentycznie mogę mu amputować kończyny. Kończyny? Co kurwa? Kończyny w sensie jak leży na ziemi. Z buta. No dobrze. Żegnam. <laughs> Ty, a nie mogą coś zrobić w ogóle, jak są drzwi uchylone? Ja mogę ich napierdalać? <laughs> I co teraz, frajerze? Tak jest. Chodź tu. Mm, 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 mm. Oh shit. Mm. Dobra. I kopnięcie. Czy ja mam w głowę celować podczas kopnięcia, żeby im zmiażdżyć łeb po prostu? Czy jak to wygląda? Czy wy już nie żyjecie? What the fuck, jakieś jeszcze tiki pośmiertne. No dobra, znalazłem ten lek. Daleko nie musiałem szukać, ale wątpię, żeby to akurat nam pomogło rozwiązać wszystkie nasze problemy. <laughs> Jakaś podejrzana strzykawa, która sobie tam leżała. What the fuck? Halo?
No. No, no, no.
Ty, budynek płonie. Coś tu się dzieje, what the fuck? Chwila. O kurwa, aligator tu w ogóle leży. Ledwo go zauważyłem, ale jeszcze muszę pie... Jak on się nazywa w ogóle? Left, right. O, mm, mm, dobra. Ty, czemu to są jakieś dwa giga aligatory? Giń, szmato. Okej. Dobra, zanim wejdziemy do środka, to w sumie nic, ale mogę zrobić ten, jeszcze jedne leki. Cyk. Dobra. Dwie apteczki na wszelki wypadek. Halo, Zoe! No, siema. Co ty kurwa zrobiłeś? Rozprzestrzenił cały ogień. No to co, go zostawiamy, zabieramy Zoe i uciekamy stąd.
All right, now. Now just, just let it work.
Wstrzykuję jakieś podejrzane zielone gówno. No i nie żyje, okej.
God damn it. Why ain't it working?
Okay. Czego się spodziewałeś, kurwa?
It wasn't full, was it? It won't be enough. She needs a full dose to heal completely.
Zajebać ci.
There's more at our base. Just untie me, and I'll take you there. Please!
What base?
Przyjacielu, mogę ci pomóc jak? No, o, o, what the fuck? Dobra, kurwa, co jest? O.
Shit. Gotta get Zoe out of here.
Kadłubek? O, what the... Dobra, Zoe, idziemy stąd, chodź. <laughs> Ja nie chcę tu zostawać ani chwili dłużej. Chodź. God damn it, co się z nią stało? What the fuck? Oh shit!
No!
No, no.
Ugh, gotta get going.
Ty, co to za jakiś ten... Cthulhu. Cthulhu tak on się nazywał? To taki... Chyba... O, ośmiornic? Wiecie, o co chodzi. Dobra, uciekam stąd, ale on tu gdzieś jest.
Holy God, this is some horror movie bullshit.
Przecież on mnie dopierdoli zaraz. Szybko wsiadaj do łodzi.
Ugh. Ugh.
Zginiemy wszyscy.
All right, okay.
No what the fuck?
It's okay now, Zoe.
Wszystko będzie dobrze. Płyń. Płyń, frajerze. O, what the fuck. Mój dom. O! No halo. Um, czemu kurwa drzewa znikają?
God damn it all.
<laughs> um, czemu drzewa się pojawiają? Co tu się dzieje, kurwa? Okej. Czyli tutaj naszym głównym przeciwnikiem będzie pan Cthulhu.
Soldier Boy said the meds were at some kind of base.
Albo Cthulhu, no cokolwiek. Ale wyglądał trochę jak Nemezis w tym ogniu. No czemu kurwa drzewa mi się pokazują przed oczami?
Where in all hell did this wall come from?
Co jest? Czy nie zmieniałem żadnych ustawień graficznych ani nic? Wszystko powinno działać, co tu się odpierdala.
Hmm. Looks like somebody left the lights on. That's good enough for me.
A czemu mówisz sam do siebie? Hmm? Dlaczego? Czyżbyś był pojebany? Możliwe. Dobra, stopuj mnie tę łódkę. <clears throat> Co robimy dalej? Jaki jest plan? Jaki jest plan, Joe Baker? Wujas Joe?
<sighs> Don't you worry, Zoe.
Wujas Joe i Zoe?
Just a little further.
Zoe? What the fuck? Chuj. Wrzucam cię na łódkę z powrotem. Ty w ogóle... Czemu to jest jakaś... Gdzie ja jestem w ogóle? Baza? Zdobądź więcej leku, idź do bazy. Chuj, baza na bagnach, wielka tama. Nikt tego nie widział oczywiście przez tyle lat. Wiadomo, co tu jest tak pusto? Czy znowu... No kurwa krzaki, co się dzieje? No nie wiem, o co chodzi.
That's the base, all right.
Mamy bazę. Nie wiem, o co chodzi z tymi elementami, co się mi rysują na oczach. No what the fuck, ty...
Oh, come on. Not now, Gator.
Ty no autentycznie coś jest kurwa nie tak. <laughs> Chwila. Dobra, wymaksowałem ustawienia graficzne i teraz wszystko działa. Nie mam pojęcia, czemu tak się działo w podstawce. Nie działo się nic takiego, nawet na poprzednich ustawieniach graficznych. Dobra, na razie zagramy tak. Jeżeli będą dropić klatki, to sorry.
Oh, come on. Not now, Gator.
Chociaż mam nadzieję, że nie będą. No gra teraz o wiele lepiej wygląda, kurwa, wcześniej tu ani jednego drzewa nie było, god damn it. <laughs> Okej, ale tu mamy kolejną podobiznę, jak widać, którym sobie zbiorę. Czemu nie? Czemu, kurwa, nie? No czemu? Mam nadzieję, że nic mnie nie zje. Em, em, em.
Okay, you'll be safe here.
No kurwa, było blisko. Byłem pewny, że jak trzymam Zoe w łapie, to nic mnie nie może zjeść, ale pewnie jakby mnie dopadł ten alligator, no to by się tu skończyło nieciekawie. Nieciekawie. Um, Okej. Czyli co, mam na kanapie po prostu położyć?
Now just you wait here.
Zaraz wszyscy, kurwa, zginiemy.
I'll be back with something to make you better.
Hmm. Z czym mam niby wrócić? Kurwa, nic nie mam. Czemu to są metalowe drzwi? Dobra. Generalnie, jaki jest plan? Mamy się dostać do bazy po prostu. Czy ten alligator tutaj nadal gdzieś krąży? Czy go tu nie ma? Jak na razie to go nie widzę, ale możliwe, że po prostu się zanurzył czy coś. Tu jest po prostu otwarte, okej. <laughs> To leciutko podejrzane. A tutaj? Zamknięte, no to wszystko jasne. Hangar w nałodzie. Na łodzie czy na lodzie? Mm, dobre pytanie. Dobra, chodźmy w takim razie tutaj do środka. Mariusz! O, Mariusz. Mariusz, ty szmato. Po tych wszystkich latach... O! Masz cios na dupsko. Nie udało się. Czemu się nie udało? Czemu on mnie wykrył? Nie mam pojęcia, ale masz szybkie ciosy na dupsko. Szybki kopniak. O, masz kurwa w dupsko i kopniak w dupsko i... Może nie udało się wykonać ci eliminacji, ale dupsko mu zmasakrowałem, także jestem zadowolony. Mm, co? Dobra. O, tu można się jeszcze bardziej poskradać. Dobra, uwaga, gramy w Splinter Cella jakiegoś. Po cichutku, jak asasyn. Aby nikt nas nie zauważył. Na pewno nie już ten Mariusz, który sobie tu krąży. Czy on po prostu chodzi w kółko, czy on jest kurwa głupi? Nie mam pojęcia.
Na pewno jest głupi. Oh yeah.
Die, motherfucker.
Da, motherfucker. To już mi się podoba. Czemu pędraki w mikroskopach pełzają? Pędrakują. Podoba mi się już tekścik Joe'ego. O! Ja pierdolę. Die, motherfucker, die! Oh shit, jak z tym mam walczyć? Kurwa, ja zginę. Ehm, ta. Dobra, tego nie było, okej? Nie było. Oh yeah.
Die, motherfucker.
Da, motherfucker. Tak jest. Dobra, ale jak ja mam pajęczaka niby pokonać? Przecież pajęczaki takie szybkie są. I jeszcze się pałęczakują po ziemi. Jak ja mam to zrobić niby? Przecież to nie ma sensu. Nie ma sensu. Jak on mnie w ogóle nie widział, jak ja tak se chodzę bokiem, to ja nie mam też pojęcia. No ale dobra. Jest tu ten pajęczak? Siema. Aha, go też mogę... O! Gin, kurwa. Myślałem, że mu zgniotę kręgosłup. Nie wiem, co by go bardziej bolało w sumie. Um, no ale dobra. Czy jest tutaj coś, co mogę podnieść? Może coś zrobić jeszcze? Jakiś pędraczek? Chyba nie. Siema. Co to kurwa jest? Harpun. Co? Harpun powstał dzięki przytwierdzeniu kawałka metalu do gałęzi. Um, po niecelnym rzucie można go odzyskać i użyć ponownie. Aha. O, what the fuck, czyli to jest motyw broni w tej grze, w sensie dystansowej. Kurwa, harpun. I rzut dzidą. Albo włócznią, co, cokolwiek. No, wiecie o co chodzi. Cyk! Wybacz mi, ja pierdolę, uciekam. Żartowałem, kurwa, chodź tu. Tak jest. Szybkie kombo. No czemu on żyje jeszcze? Czemu? Czemu? Czemu pajęczaki nagle są takie potężne?
Die, motherfucker.
Da, motherfucker. No dobra, w takim razie jeszcze... Kurwa, <laughs> nie to. Jeszcze raz. Nie, no bo ten harpun opada, tylko ja nie wiem, jak dokładnie go... Ale mu zajebałem. O mój Boże, biedny pajęczak. Żartowałem, chuj mu do dupy. Ale i tak. God damn it, ale dostał. No dobra, w takim razie teraz idziemy tu chyba, co?
No dobra. Zobaczmy, co się tutaj znajduje w takim razie. Tutaj chyba... O, skład środków medycznych. Brzmi ciekawie. O, kolejna podobizna. Całkiem sporo tych podobizn poznajdywałem. Ale myślę, że możemy tutaj zapisać i zakończyć ten odcinek. Pierwszy odcinek z nowego dodatku End of Zoe. Jak na razie em, rozpoczyna się dosyć ciekawie. Inaczej niż poprzednie. Właśnie fajne jest to, że jakby każdy dodatek różni się w jakiś sposób, że to niby jest ta sama gra, ale jednak nie do końca. Tutaj kurwa walczymy piąchami, będąc bratem Jacka, no kto by się tego spodziewał, wujas Joe. Trzy szybkie i siemano. Die motherfucker, tyle mam do powiedzenia. Dobra, także tu będziemy kończyć pierwszy odcinek, także mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnym. Siemano.